Bezrobotni do pracy, a dezerterzy na wojnę. Bronić swojej Ukrainy. My tą Ukrainę oczywiście uważamy, że to jest banderowska Ukraina i nie zgadzamy się na jakiekolwiek więcej wsparcie tego państwa. Bo przypominam, 2 tygodnie temu nasze czołgi i transportery, które znalazły się na Ukrainie, już mają faszystowskie Hakenkreuze, faszystowskie znaki. Jak państwo tego nie wiedzą, to niech państwo sobie wejdą w internet i zobaczą. A jeszcze chcą od nas myśliwce MiG, jaki? 23. Musimy im dać. No ale skoro mamy takiego ministra lekarza, który w czasie pandemii mówił szczepcie się, bo ketchup jest dla zdrowia, a dzisiaj jest ministrem obrony narodowej, lekarz, no ale to w modzie w Polsce, bo wcześniej psychiatra był ministrem obrony narodowej, tu z Krakowa.
Zresztą wstyd.
Klik, następny fachowiec od obrony narodowej. Takich mamy, kochani. I oni mogą wysłać wasze dzieci, wasze wnuki na wschód. Bo już ich ambasador powiedział, że jak nasze wojska nie pójdą na wschód jako rozjemcy, to my nie będziemy odbudowywać Ukrainy. I bardzo dobrze, bo my żadnej Ukrainy nie chcemy odbudowywać. Lejemy ich pieniądze. Niech nam oddadzą te pieniądze, które przeznaczyliśmy przez 3 lata dla nich. Tak jak Amerykanie powiedzieli. To nie była darowizna. To była pożyczka. Oddawać pieniądze. I my Polacy powinniśmy zrobić to samo. To nie była darowizna. Oddawać 300 miliardów za nasz sprzęt. Za to, żeśmy się dla nich rozbroili. I tak to wygląda. Mam nadzieję, że po tym weekendzie urząd wreszcie przyjmie do wiadomości, że ta piąta kolumna robi złą robotę dla stosunków między... Bracie.
Przez megafon trzeba mówić teraz. Trochę szacunku dać, dokończyć mówić.
Ale oni nie mają szacunku. Oni nas nie szanują, w ogóle Polaków.
Dać... No tak, no. Zero, niczego.
Policja ich po prostu obstawia broni, tak?
Banderowcy.
Proszę?
Teraz policja ich broni?
No i przed nami, no przed nami.
Jak najszybciej mikrofon przynieść i zagłuszyć to trzeba. Dziękuję za zaangażowanie w nasze zgromadzenie.
A za chwilę będzie kozacki ród, czyli uciekający przestępcy.
Impreza czerwony. No ja miałem
To są kozacy. Taki jest naród ukraiński.
A że Polacy nas stoją, śpiewają, to już jest naprawdę.
No. No ale to jest lewactwo tak zryte berety, że chora jest ta kobieta z nienawiści. Bo to jest nienawiść, a nam ją wpiera.
No. Ja nic do nich nie miałem, dopóki nie zaczęli być tacy roszczeniowi.
Tak, to oni są...
Ja nie miałem problemu. Pierwsze dni wojny było ciężko, dobra, ale ci wszyscy ludzie to spieprzają, a są poborowi, no to co oni tu do cholery robią?
No. 8 milionów na całym świecie jest.
Tych poborowych?
No. Przecież to jest duży kraj.
Czy Państwu się to podoba?
Ukraina to jest duży kraj.
Czy Państwu się to podoba?
Nie!
Czy my jeździmy do Kijowa i śpiewamy polski hymn?
Nie!
No właśnie. Za chwilę będziecie mieli polski hymn. Polski hymn. Filmujemy, bo to jest przestępstwo. Bo to jest przestępstwo. Za chwilę będziecie mieli polski hymn. Na to żeśmy sobie pozwolili.
A <laughs>
Przypominam. Ten, kto się boi, już jest niewolnikiem.
biedny Fuczenko, już idziesz?
Na własne życzenie.
Odwiesili ci wyrok, Fuczenko, bo ma łańcuchy.
Polska jest wolna!
Polska jest wolna.
Jesteśmy wolni, bezpieczni bez was!
Poland, no.
Coś nowego może zaczną mówić w końcu, a nie ciągle to samo od 3 lat.
Ciągle to samo mówią.
Żygać tym idzie.
No, macie teraz, kochani, polski hymn.
By powiedzieli coś innego. Ja tutaj pracuję, próbuję pracować, się nie da.
Macie.
Ta kobieta profanuje nam hymn.
Śpiewają w czapce na głowie. W czapce na głowie. To jest szanowanie naszych symboli narodowych.
No, zasłaniajcie się, wstydźcie się.
I ona mówi, że ona jest Polką. Że ona jest Polką.
Wstydźcie się.
Taka z niej Polka, jak ze mnie Hiszpan.
No prawda, ludzie mnie nie słyszą ze Banderowcy.
Wstyd. Panowie policjanci, wstyd.
Panowie się nie wstydzicie?
Profanacja hymnu polskiego, a wy nie reagujecie.
Zdjąć mundur, przeprosić matkę.
Profanacja hymnu polskiego.
Tak jest.
Z urzędu ma być ścigane, a wy bronicie ich. No, jeszcze jakiegoś chuju
Zdjąć mundur, przeprosić matkę.
I ta hucpa ukraińska trwa dalej.
śpiewają, słyszycie?
Czy wy się na to zgadzacie?
Nie.
Nie.
Żeby to trwało w nieskończoność?
Nie.
Żeby ta ukraińska piąta kolumna nadawała z rynku w Krakowie 3 lata. Mam pytanie. Dlaczego oni nie są 100 metrów od nas? Po drugiej stronie. Tylko sobie tutaj. Tutaj sobie w naszym mateczniku powiedzieli, że to jest ich miejsce.
No bo tu są pieniądze. Dla pieniędzy to robią. Przecież pracują, nie pracują.
Wiadomo, że są wspierani przez służby ukraińskie.
Mają czas tutaj
które penetrują nasze społeczeństwo.
Pięknie, brawo. Ja mam
Bo nikt o zdrowych zmysłach nie stałby przez 3 lata, 4 godziny dziennie, bez pieniędzy.
140 coś. Jezus. Jezus, jak oni wyją.
Przecież to jest chyba oczywiste dla każdego.
Słowianie, tego się nie da słuchać, tego wycia.
No i zaczyna się tutaj ten.
Słowianie.
Ja muszę przynieść mocniejszy sprzęt, kochani. Oddaję ci.
Ja mam krzyczeć?
Idę po lepszy sprzęt.
<laughs>
Szkoda mi panów policjantów, przepraszamy.
Damy radę.
No, najlepiej dodatek albo dodatek funkcyjny, znaczy...
To idź na wojnę! Damy radę. To idź na wojnę!
Idź tam, daj wody, chleba rannym, zaopiekuj się nimi. Zaopiekujcie się tymi rannymi, a nie stójcie tutaj. Bo tam potrzebne są takie samarytanki, takie różowe landrynki.
Wielokulturowego kraju, niestety zakłócają nasze
Czy ja umiem mówić przez to? Ja proponuję, słuchajcie, Polak w Polsce gospodarzem.
Do Kijowa!
Polak w Polsce gospodarzem! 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 Gospodarzem!
Do Kijowa!
Tak dla pokoju, nie dla was.
Pani policjanci będą mieli teraz niefajnie.
Macie, a mają słuchawki.
Nie mam pendrive'a.
No ja mam z muzyką taneczną.
Spadł na dół, spadł na dół.
O cholera. A to mów, Adam.
Jestem poetką i aktywistką. Od dawna działam w różnych projektach i nie zgadzam się na nienawiść, na nacjonalizm, na faszyzm.
My też się nie zgadzamy na waszą nienawiść. Jesteś nienawistną kobietą.
Nie dajcie się podzielić, nie dajcie się naprzeć na nienawiść. To jest absolutny
Chcemy, kochani, żeby to się zakończyło. Żeby te akty nienawiści się zakończyły. Nie chcemy tutaj ukraińskiej piątej kolumny. Nie chcemy tutaj ukraińskiej piątej kolumny. Nie chcemy tutaj ukraińskiej piątej kolumny.
Nie dla wojny! Tak dla pokoju! Nie dla wojny! Tak dla pokoju! Nie dla wojny!
Tak dla pokoju, nie dla wojny, tak dla pokoju, nie dla wojny, tak dla pokoju, nie dla wojny, tak dla pokoju.
Zacięli się. Zacięliście się?
Naszą bronią, solidarność naszą siłą.
Solidarność naszą bronią.
Nie zgadzamy się z tymi politycznymi eventami. Nie będziecie stali na tym rynku. Nie będziecie stali. Mam nadzieję, że urząd po tym weekendzie nie będzie rejestrował więcej tych politycznych eventów. Bo przypominam, jak byliśmy tutaj, nie odzywaliśmy się w ogóle. Dopóki ta piąta kolumna, dopóki ta piąta kolumna nie zaczęła przyjmować, wysyłać Polskę.
Ale
Nie chcemy ich tutaj. Do pracy.
Stop the war! Stop second Hitler! Second Hitler! Stop second Hitler! Stop second Hitler! Stop second Hitler! Stop second Hitler!
Słuchajcie.
Stop second Hitler!
Znajdzie się kij na banderowski ryj.
Powtarzam, przyzwoici ludzie stają po stronie Ukrainki, Ukraińców. Przyzwoici ludzie wspierają Ukrainę. Nie bądźcie obojętni, nie bądźcie obojętni. Obojętność zabija. Dobrych ludzi jest więcej. Dobrych ludzi jest więcej. Dobrych ludzi jest więcej. Dobrych ludzi jest więcej.
Wolność, kocham i rozumie, wolność.
Dobrych ludzi jest więcej.
Oddać nie umie, wolność.
Dobrych ludzi jest więcej.
Kocham i rozumie, wolność.
Dobrych ludzi jest więcej.
Nie oddać nie umie.
Dobrych ludzi jest więcej. Dobrych ludzi jest więcej. Dobrych ludzi jest więcej. Nie dla wojny, tak dla pokoju. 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 Solidarność naszą bronią. Solidarność naszą siłą. Solidarność naszą siłą. Stop Russia, stop war! Russia, stop war! Stop war! Stop the war! Stop war! Stop the war! Stop second Hitler! Wolna Ukraina, wolna Polska!
Tapujcie, tapujcie. Niech idzie dalej.
To u mnie też tak powiedz. Zapójcie.
Tapujcie, tapujcie, niech idzie dalej, udostępniajcie live'a.
Żywie Białoruś! Drogie siostry Ukrainki, drodzy bracia Ukraińcy, drogie siostry Białorusini, drodzy bracia Białorusini,
Ja już mam obserwujących, co na żywo idą
Super.
Solidarność naszą siłą, naszą bronią, solidarność naszą siłą, solidarność naszą bronią, solidarność naszą siłą. Nie dla nienawiści, nie dla nienawiści. Tak dla pokoju, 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 tak dla pokoju. Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine!
Dziękujemy każdemu nieobojętnemu, kto czuje ból innego człowieka.
Fuczenko już sobie sam założył kajdanki.
Jest bardzo ważne, kiedy człowiek rozumie innego.
Mamy nadzieję, że spełni się pana życzenie i pójdzie pan tam, gdzie pan powinien być.
Wojna, która nadal trwa, dotyczy ludzi, każdego na całym świecie, bo to my mamy jak jedno życie, tak i jeden świat. I jaki świat mamy, zależy, co mamy w sercu.
Odwiesimy ci te zawiasy.
Czy zło, czy miłość. Ukraina, która dla pokoju w 1994 roku oddała trzecią broń jądrową dla wolności w Polsce, żeby wolna Europa była razem.
Helena Marusarzówna, Tarnów, więzienie 1941 rok.
I teraz, kiedy cała Europa jednoczy się za wartości, kiedy nie zważając na to, na zdrady Trumpa, ludzie całego świata nadal jednoczą się przed zagrożeniem właśnie ludzi, którzy chcą nienawiść,
Tak bardzo nas zmieniło to więzienne życie. Tak nauczyło wszystkiego, wszystkiego.
O Jezus, o Jezus.
Taką treść ogromną mają słowa dzisiaj.
Niechże się... A jak na Wołyniu zabijali nasze dzieci?
Daj nam, Panie, chleba naszego powszedniego.
Nie ich przodkowie.
I coś złego,
życie,
Niech pan nie krzyczy.
bo Ty wiesz o wszystkim.
Niech pan nie... Proszę odejść.
Wina nasza ogromna, żeśmy poruchali.
Zależy świata i spokoju.
Proszę zabrać tego pana.
Jeśli dzień zmartwychwstania Ojczyzny jest bliski, prosimy Cię gorąco.
My prosimy współczucia. Współczucia i wyrażenia choćby tego współczucia.
Daj, niech doczekamy.
Rosja, która zabija codziennie ludzi.
Jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd,
Jest wspólny wróg światowego społeczeństwa. Ja nie do wiary, co się robiło tutaj, ja to nie
w którym stoisz.
Ludzie, gdzie wy jesteście?
mogę uwierzyć. Ja nie mogę uwierzyć, że to
To jest porażające.
Na
zrobić tutaj
Gdzie wy, Polacy,
świecie taki dom.
jeżeli tutaj
jesteście? Jesteście szczurami, krakowianie, szczurami pochowanymi w norach.
propaganda jej zasłania oczy. Ja mam nadzieję, że wszyscy, kto teraz mają kamerę, to zobaczą, co ja teraz tu pokażę.
No, gdyby nie szło na wizję, to użyłabym bardziej dosadnych słów.
To będzie ciężko zobaczyć, ale ja próbuję, żeby cały świat to zobaczył.
Wstyd i hańba. Walczycie tylko z klawiaturą.
I przeciwko czego teraz występują te ludzie?
I filmiki wysyłacie mi na Messengera, bo ja nie mam co robić, tylko oglądać wasze pierdoły, bo wy się tylko tym zajmujecie.
Żeby w pierwszą czego zrobić? Żeby pierwszą zrobić dla dzieci, których obojętność, świata, kiedy zło nie zwraca uwagi na to, że ludzie giną.
I tylko narzekać potraficie, nic więcej. A wziąć się kuźwa do roboty, zrobić coś z tym, przyjść tu, pokazać, że jest nas więcej.
Właśnie
Że się sprzeciwiamy, że nie chcemy tych Ukraińców, ale wy widocznie chcecie. Bo widocznie chcecie, bo skoro nie przychodzicie, a my się tu szarpiemy, nie wiem po co. Nie wiem po co. Wypuszczacie nas, jesteście po prostu ludźmi, którzy tylko manipulują innymi, że wy też jesteście przeciwko, inni się porywają, chcą coś zrobić, a wy siedzicie za klawiaturą. Jedna, druga, trzecia moja znajoma. Mam was, dziewczyny, w 4 literach. Nie chcę z wami się kompletnie zadawać. Mam dość słuchania waszego jojczenia o tym, o tamtym, o sramtym, a dupy nie ruszycie.
Popatrzcie na tych dzieci.
Jest niedziela, nie pracujecie.
Te dzieci sieroty. Sieroty w XXI wieku zostali. Niech cały świat zobaczy, przeciwko czego idzie agresja. Żeby prosić pomoc dla tych dzieci. Dla tych dzieci, które zostali bez rodziców. A ile dzieci zginęło? Tysiące. I to tutaj przy naszej granicy, w waszym kraju. Proszę zobaczyć, panie Adamie, te dzieci. A proszę, niech pan zobaczy swoich dzieci. Uściski.
Wiecie, wiele ludzi podchodzi do nas i mówi, dziękujemy wam, że jesteście odważni. Przepraszam, dzisiaj to jest powiedzenie własnego zdania, to jest odwaga?
Zostały. Przecież pan nie mamy, takie dzieci prosto zostają bez rodziców.
To jest dla mnie po prostu szok. Ludzie pokazują nam kciuka, ale tak, żeby nikt tego nie widział.
Mogliby żyć, jakby nie była obojętność, jakby nie
Bo się boją, bo się wstydzą, bo nie wiem co.
Te dzieci, które zginęli teraz, tu, w XXI wieku. Kilka dzieci już wczoraj, a te dzieci zostali bez rodziców. I pan ma serce, niech pan patrzy dobrze.
W Palestynie też.
Niech pan patrzy, pan będzie patrzył.
W Palestynie, dzieci w Palestynie.
Niech panu się śni do końca życia każde to dziecko.
Dzieci w Palestynie.
Każde dziecko niech się śni do końca życia. Co pan tutaj widzi?
A tam taki dezerter stoi, zamiast walczyć za ojczyznę.
Które zostało bez rodzica teraz. Gdzie teraz nie mają się gdzie schować. Niech panu to, pan to będzie widział do końca życia. Do końca życia, co pan co robi teraz. Atakując ludzi, a te dzieci ile zginęło? Pan jak uściska swoich dzieci.
Trudno jest wytrwać, gdy wszystko zdaje się stracone.
Pan może wyobrazić tych dzieci. Dzieci zostali bez rodziców.
Trudno jest marzyć, gdy marzenia twoje depczą.
Że mamy się w XXI wieku takich. Pan ma dzieci, pan ma wnuków. Jak pan
Trudno jest stać, gdy chcą cię
Jedno słowo, jedno zdanie.
Jak pan może
rzucić na kolana.
kiedy pan atakuje ludzi, którzy proszą o ratowanie tych dzieci?
Marzyć o słońcu, gdy wokoło strugi deszczu.
W Palestynie dzieci też giną.
Przysięgaliśmy na orła i na krzyż, na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy, na czystą biel i na gorąco czerwień krwi, na wolność
Odważna, za karteczką. Palestyna! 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 Tam Też giną dzieci i nie zachowują się tak ludzie tu na rynku jak wy.
Zwycięstwo Twe nie wierzą. Trudno jest walczyć, gdy poległo już tak wielu. Trudno jest ciągle na zamiary siły wierzyć.
Dlatego dopiero ja na wojnę. Dopiero i młody, silny. Na front.
Te najświętsze w Polsce barwy, na czystą biel i na gorącą czerwień krwi. Na wolność żywych i na wieczną chwałę zmarłych. Trudno się czasem z twoją wolą zgodzić na nie.
Kończę, słuchajcie. O, muszę sobie zapalić. Trzymajcie się cieplutko.